Witajcie gracze. Dzisiaj przyszedł do mnie magnetofon do Commodore 128 64, który udało mi się kupić na Allegro. Jest to zupełnie nowy egzemplarz, leżak magazynowy, nigdy nie używany. Jak widzimy, jest w doskonałym stanie wizualnym. Nie jest w żaden sposób pożółknięty. Czuję się, jakby, kurczę, znowu był rok 89. Z tej okazji właśnie chciałem przetestować, czy uda nam się załadować, wgrać grę i spróbujemy, czy uruchomi się nam gra Paperboy. Uruchamiamy Commodore. Mamy tutaj cartridge rozszerzający Black Box wersja 4. Głowica jest już generalnie ustawiona, ale jeśli trzeba ją podrasować, bo często jest tak, że jeśli zmieniamy kasetę, to musimy ustawić głowicę jeszcze raz. Jeśli nie pamiętaliście, jak to się robi, chodzi o to, żeby te dwa paseczki, które tutaj widzimy, były jak najcieńsze i jak najbardziej równe. W tym momencie one już są pięknie równe, więc robimy reset. Wciskamy F5, wciskamy play na magnetofonie i czekamy, aż gra się załaduje. Do końca nie wiadomo, gdzie jest jej początek. O, tutaj 267 Paperboy. Możemy wcisnąć spację albo poczekać. W międzyczasie opowiem, co my tutaj jeszcze mamy. Po lewej stronie telewizora widzimy dwa kartridże. Jeden to jest Jack Attack, czyli pchełki, tak to zawsze z kolegą nazywaliśmy. Oraz drugi kartridż z trzema grami. Jeśli dobrze pamiętam, jest to piłka nożna, szachy i coś jeszcze. Dalej mamy jeszcze parę kaset. Miałem ich zdecydowanie więcej, muszę ich jeszcze poszukać. No i joystick klasyczny, joystick Quick Joy po renowacji. Wszystkie styki działają. Jak widzimy, komputer jest dość już mocno pożółkły. Ma swoje lata.
No i za chwilę powinna się gra załadować. Jest. Udało się bez problemu. Teraz wciskamy F3. I gra za chwilę powinna się uruchomić. Tak jest. Spacja. I lecimy. Nie trafiłem. Au! Nie trafiłem i opona. Tak jest. Game over. No jest to gra, w której tutaj trzeba zapamiętać, gdzie jest jaka przeszkoda. No, nie można wjechać na krawężnik. Trafiony. W szybkę trafiony. Dobrze. Trafiony. Oj! No kurczę, na kratce ściekowej. Jak widać, jestem w to cienki, ale jest klimat. Dzięki za oglądanie.